Patrz, jak się Tatiana waliła normalnie, widzisz?
Jezus Maria.
No, wstawimy na TikToka, viral będzie.
No, fajnie.
No patrz.
No, widzę.
Chłopaki, serio? To nie jest śmieszne.
Nie jest, nie masz poczucia humoru.
Ty nie masz poczucia humoru.
Ty nie umiesz się bawić. No właśnie.
Zanim coś opublikujecie, pomyślcie, czy nie robicie komuś krzywdy.
Nie wystarczy tylko nie udostępniać. Zawsze trzeba reagować, gdy widzimy coś złego. Tatiana, co się stało?
Wszyscy się ze mnie śmieją. Ktoś wrzucił ten filmik i nie chce już tu przychodzić.
No nie, to było takie za mocne, nie?
Fajne było.
Widzieliście, jak Tatiana to przeżywa? To nie jest żart, to jest hejt.
W sumie możliwe, może przesadziliśmy trochę.
No nic tego nie chcieliśmy.
Ej, Tatiana, chcieliśmy cię przeprosić. Ja skasowałem ten film. Do innych też pisałem, żeby skasowali. Nie będziesz zła?
No dobrze, chociaż to zrozumiałeś.
Sorry.
W sieci nie ma przycisku cofnij, ale zawsze można zatrzymać się przed kliknięciem. Zanim udostępnisz, pomyśl.